No więc cześć, witajcie, ja jestem Simon i dzisiaj troszkę sobie porozmawiamy o World of Tanks, a przy okazji y, właśnie wykonałem misję tutaj na y, czołg L T P. Jak widać, wykonałem dwie misje pod rząd, czyli y, duża apteczka i duży system gaśniczy, to znaczy ten automatyczny system gaśniczy. Y, to jest Gamescom Let's Battle część pierwsza, część druga i Gamescom zakończenie przy okazji za te dwie bitwy, czyli tutaj za sto tysięcy expa chyba. Tak, za sto tysięcy expa i za dwadzieścia pięć wygranych bitew. Troszkę mi to czasu zajęło, a to z tego powodu, że teraz większość graczy zbija gwiazdki, czyli, y, puszcza czołg i go zostawia. Y, no i także dostałem jedno miejsce w garażu i czołg L T P, czyli trzeci tier, y, rosyjski, lekki. Poprzednim razem jak go dostałem, nie pamiętam, jakaś tam okazja była, czy to były urodziny Wargamingu, czy Boże Narodzenie, coś takiego. Y, nie grałem na tym czołgu, nie podobał mi się za bardzo, ale później zobaczyłem, że bardzo dużo ludzi gra nim jako spoterem i postanowiłem właśnie, że tą misję będę chciał wykonać. Y, dobra, także sobie załaduję tylko, y, różne rzeczy i przejedziemy się nim. Działko czterdzieści pięć milimetrów. Y, no. Jeszcze zobaczę sobie tutaj średnią penetrację. Chociaż tu nie pokazuje właśnie średniej. No ale tu średnia penetracja około pięćdziesięciu dwóch, średnie uszkodzenia też około czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu. Nie wiem, jak to długo ładuje, nie pamiętam. Bardzo dawno nie grałem tym czołgiem, ale myślę jeszcze jeden czołg premium, a przy okazji miejsce w garażu się przyda. No niestety straciłem osiemset pięćdziesiąt golda tym sposobem, bo gdybym ten czołg sobie zostawił, nie sprzedawał go kiedyś, to, y, dostałbym tego golda. No, także jak widzicie, na dzisiaj statystyki są średnio. Tutaj, y, K W jeden. Wczoraj były jeszcze gorsze. No tutaj E pięć też w miarę fajna bitwa, ale tych bitew dwóch mi nie zaliczyło. Nie, przepraszam, I S A trzeciego mi bitwę zaliczyło. Ale E pięć bitwy mi nie zaliczyło, a to z tego powodu, że, y, zrobiłem i tak bardzo fajny wynik, bo to jest, y, sześćset dwadzieścia dziewięć expa, trzy tysiące damage'a, także to nie jest aż tak mało na dyszkach. Ponad, y, sto procent dem-, ponad sto procent, y, swojego życia zrobiłem, ale po prostu nie byłem w pierwszej dziesiątce. Pierwsza dziesiątka się zaczynała tutaj, zabrakło mi dwa expa. No, także ogólnie, no, widzicie. Mm, przy okazji pochwalę się wam, wam swoim garażem. Od początku T trzy cztery jeden już wymaksowany, wczoraj go wymaksowałem dzięki właśnie gwiazdce razy pięć. Y, P Z jeden C to zabaweczka, V K dwadzieścia osiem zero jeden też mój nowy dosyć nabytek, mam go z dwa tygodnie może. Od tamtego czasu no odcinków nie było, także mm, jak widzicie już tych czołgów troszkę przybyło. Pantera dwójka tutaj już dawno wymaksowana, już dwadzieścia pięć tysięcy expa pod E pięćdziesiąt, także, y, na pewno niedługo, niedługo będzie E pięćdziesiąt.
Tiger jeden póki co stoi w garażu i jakoś go nie ruszam. To znaczy tylko teraz ściągam, wiadomo, te gwiazdki razy pięć, chociaż do tego Tigera dwójki, no w ciągu, myślę, mm, kilku dni bym doszedł. Ale jakoś mi się to nie chce, no, czyli Hetzer, kolejna zabaweczka, Jagdpanther dwa, tak samo. Powoli, powoli tutaj, yy, niedługo, niedługo będzie to działo już nabite. Tutaj proszę bardzo, yy, Jagdtiger, czyli moja zarabiaczka naj-, najulubieńsza. Jeszcze troszkę i będzie właśnie drugi perk, czyli piącha, towarzysze broni, czy jak to kto chce zwać. No, tutaj light Mark sześć C, czyli ten, który dostaliśmy chyba na Boże Narodzenie teraz. Wczoraj nabiłem na nim asa pancernego, właśnie przy ściąganiu gwiazdki razy pięć, bo wczoraj pierwszy raz od długiego, długiego czasu ściągnąłem gwiazdkę razy pięć na wszystkim. Covenanter. Także powoli tutaj sobie w tą linię idę, ale nie za szybko, jakoś tam tylko gwiazdki praktycznie zbijam. Tutaj Matilda Black Prince też stoi praktycznie nieobsługiwana przeze mnie. T jeden Cunningham tak samo, tylko na drużynówki został. T dwadzieścia pięć na dwa. Ostatnio coraz przyjemniej mi się gra tym czołgiem. Czyżbym coś pominął? Tak, pominąłem E pięć i Hellcata. Oczywiście jest E pięć, czyli mój no, jedyny póki co dziesiąty tier. Wiem, że troszkę ten odcinek zajmie, ale mm, wiem, wiem jak jest z czasem, że ostatnio nie mam czasu za bardzo nagrywać. To znaczy nie mam czasu i nie mam komputera też, żeby nagrywać dobrego. Tutaj tym L T P zaraz się przejedziemy, ale pierw sobie właśnie chciałem omówić garaż, co tu, co tu się zmieniło. I proszę bardzo, to ostatnio odkupiłem, w sumie dwa dni temu, tam załogę sobie właśnie robię yy, na twierdzę. Nasza twierdza w tym momencie za dobrze nie wygląda. Po prostu po wakacjach dopiero się spinamy jako klan O L C, czyli ostatni Legion Chaosu. No, tu pierwszy poziom, tu drugi, tu drugi. To jest, no, troszkę, troszkę grania póki co, no. Nie ma, nie ma tylu ludzi w klanie, żeby to cały czas uciągnąć tam w siedem osób te drużynówki, czy twierdzę. Yy, oczywiście teraz ten L T P nowiutki, świeżo kupiony. Yy, mam nadzieję, że grafika wam nie przeszkadza, po prostu mam to zrobione tak, żeby mieć jak najwięcej F P S-ów. No, czyli K W jeden, kolejna zarabiaczka powiedzmy. Teraz już tylko z niej ściągam gwiazdki, ale kiedyś na niej zarabiałem, dlatego mam na niej cały czas najwięcej bitew. Churchill trzy oczywiście do nabijania załogi na K W jeden lub na I S A trzy. Tak, na I S A trzy też ta załoga coraz lepiej wygląda. Już dawno, dawno zrobiłem tego I S A trzy, wymaksowałem, ale pieniążków nie ma cały czas na I S A osiem, dlatego nie kupuję.
No, czyli S U osiem. Yy, muszę właśnie z niego dzisiaj ściągnąć gwiazdkę i już pewnie będzie S U czternaście jeden. Nie wiem, czy zaraz go nie kupię w sumie. Póki jest obniżka, bo obniżka jest chyba do dzisiaj albo do jutra. Albo do wtorku. No ale to myślę, że w najbliższych dniach kupię. Później troszkę pojeżdżę sobie Jadzią osiem osiem, nadrobię to. Yy, no tutaj wiadomo, powoli, powoli ten czołg zaczyna wyglądać. Już troszkę lepsza załoga, tutaj żarówa. Yy, powoli perki się robią. No, czyli tu mamy T H, czy K H, jakoś tak to się nazywa. Yy, typ dzie-, dwa pięć dziewięć siedem, tak to się nazywa w garażu. Yy, chyba Kecho czy Techo, jakoś tak to się nazywa w bitwie. Yy, bardzo fajny czołg, bardzo fajnie mi się nim jeździ. Zagrałem nim chyba z dwie albo trzy bitwy, ale póki co no myślę poczekam, bo mam taką taktykę, że asa pancernego sobie nabijam na tych czołgach i je później sprzedaję. Yy, wiadomo, no miejsce w garażu zawsze się dostaje. Póki co cztery miejsca w garażu. Yy, dzisiaj podejrzewam, że sprzedam to i będę kupował także na Shorna, bo też jest na przecenie, dlatego mm, warto sobie teraz właśnie kupić, y, siódemki i te niemieckie i artylerię. No, bo jak widzieliście, na artylerię też jest przecena na siódme tiery. No i tutaj Chiche, jakoś tym za dużo nie gram. Też pewnie jeszcze od cholery expa mi tu brakuje. To znaczy mógłbym to zrobić, ale za free expa, a free expa póki co nie marnuję. Mm, bo wiem, że niedługo może mi się przydać na, na troszkę czołgów. Yy, na przykład właśnie tutaj na, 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 na. Coś miałem mówić. Yy, na to. Bo z tą lówką się strasznie męczę. Z tą ósmą, ósmotierową, dlatego tutaj sto dwudziestkę ósemkę będę niedługo montował. Może jeszcze dzisiaj, jak się uda. Nie wiem. Dobra. A póki co przejedziemy się tym L T P, czyli czołgiem lekkim trzeciego tieru. Zobaczymy, jak nas wyrzuci. No, czyli cz-, czwarte tiery, zaraz zobaczymy, jak to wygląda z penetracją, to około pięćdziesięciu penetracji. Hmm, no z D W dwa możemy mieć problem, ale zresztą raczej nie powinniśmy mieć. I ostatnio właśnie bardzo dużo widzę pancerów cztery D w bitwach i chyba, chyba sobie pójdę w ten czołg powoli. W sensie cofnę się do niego, żeby sobie nabić na nim asa pancernego. No, czyli pięćdziesiąt cztery procent na zwycięstwo. Hmm, i gdzie tu teraz pojechać? Gdzie tu teraz pojechać? Hmm, może pojadę właśnie pospocić tak jak tam Hetzer chce. Tylko nie wiem, czy Hetzer na te odległości będzie, będzie dobry. Mm, dobra. No. Ogólnie w tym momencie mam dużo klatek dosyć, y, z powodu, iż, y, iż mój komputer jeszcze się nie zdążył zagrzać, bo dzisiaj przejechałem około dziesięciu bitew dopiero. Y, po dwudziestu trzydziestu bitwach ten komputer już przestaje żyć i, i wtedy już i internet lubi się rozłączyć i tak dalej, i tak dalej.
Czyli raczej na spota to ja się tu nie nadaję. Y, penetracja pięćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, y, damage'a. Okej. Nie wiem, może tu coś oflankować. Hmm. Nie wiem. Jak się... Właśnie, no ja tu załogi na sto procent nie mam. Póki co nie będę załogi tutaj kupował, y, bo nie wiem, czy nie zacznę robić sobie jakiegoś czołgu lekkiego właśnie ro-, rosyjskiego. Dlatego myślę, nie ma sensu. Hmm. Czy tu... Nie, tu jest górka niestety. Ale tu widzę T czterdzieści sześć. Hmm. Pobadanie. Rykoszet, dobra. Jeszcze jeden strzał. O, właśnie. W końcu wchodzi. Tylko strasznie niecelne jest to działko, albo mi się wydaje. Aha, dobra. Czyli Hetzer już tu dał radę. Tutaj A dwadzieścia. Mm, jest Hetzer. Nie, raczej Hetzera to ja nie przebiję. Bez golda. No zobaczymy, jak to pójdzie. Nie prabiło. O, strasznie, strasznie niecelne to działko. Mam nadzieję, że jak załogę nabiję, to będzie troszkę celniejsze chociaż. No, na pewno będzie. No, także przepraszam za, swój, za swoją słabą grę. Boję się tym podjechać dalej, bo to ma tylko dwieście trzydzieści H P, a tu są hecery prawie same. Także hecery mają mnie, no, na strzał. Nie okłamię, jak tak powiem. Bo tak jest dokładnie, tak dokładnie jest. Że hecery mają mnie na strzał. No także przeładowanie trzy sekundy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na porządnej załodze. Na pewno lepiej. No także bitwa, hmm, powiedzmy, póki co słabo. No ale zawsze no czołg za darmo warto nabić, myślę. Nawet dla samego miejsca w garażu. O, czyli... E, dobra, gdzieś tu widzę L T P. O. Może fraga mi się uda zrobić? Nie. Strasznie wolno te pestki latają. No i teraz zobaczymy, jak to się... Aha, no. Czyli tak by to wyglądało, yy, że T osiemdziesiąt dwa do mnie podjechał. No oczywiście, kiedy nabiję załogę na sto procent, będzie to wyglądało lepiej. Póki co to jest raczej ciężko coś powiedzieć o tym czołgu. A tak jak mówię, nie grałem nim w ogóle.
Ach, Hetzer w gąskę strzelił niestety. A, możesz się tym... Aha, dobra, no od tyłu L T P. Od tyłu L T P zrobi robotę. Nie wiem, wydaje mi się, że gdyby mnie na trójki wyrzuciło, to byłbym w stanie zrobić dużo więcej. Jak widać, tu tych trójek za dużo nie było. Dlatego starałem się trzymać z tyłu, a T osiemdziesiąt dwa, y, po prostu no, ma dobre działo. To jest trzeci tier Tedek. Wiadomo jak jest. No, czyli jak widać, no czwarte tiery, y, robią hecery. I to muszę potwierdzić, bo też bardzo dużo gram hecerem. Ostatnio właśnie, powiedzmy, no po cztery fragi hecerem to jest normalne u mnie. Ale asa pancernego niestety jeszcze nie nabiłem. No, czy Hetzer będzie miał specjalistę? Tutaj widać, wystawił się troszkę S U osiemdziesiąt pięć B. Jest dziesięć do dziesięciu. Także zobaczymy, jak to jeszcze z zarobkami będzie wyglądało. jedenaście do jedenastu. M osiem A jeden, no nie wiem, czy tu da radę. Powinien dać. No, mogłeś jeszcze oddać ten strzał tutaj. Dobra, powiedzmy. Zobaczymy. T dwadzieścia osiem pilnuje tej strony. No, ten T czterdzieści jest bardzo dobrym T D-kiem, ale nie wiem, czemu on tu nie wyjeżdża. Mógłby się spokojnie tutaj ruszyć, na pewno by dał radę. Oznaczę tej T czterdzieści, że tu ma wszystko. Tak, ona bije po sto i to co cztery sekundy. Z bardzo dobrą penetracją, bo pamiętam, ja na szóstkach nią robiłem po tysiąc damage'a. Chociaż Hetzer też do pancernych należy raczej. O, dobrze. Zobaczmy, co nasze T dwadzieścia osiem robi. A T dwadzieścia osiem robi nic. No chyba jest bot, albo, albo gość nie wie jeszcze jak grać, no bo to zero K bitew. Także pewnie ma około trzydziestu czterdziestu bitew zagranych. Mhm. No, czyli raczej przegrana niestety. Tak. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przegrana. Chociaż tak jak mówię, no, y, to jest pomalowane, także troszkę lepiej będzie grał pewnie koleś. Tylko że na tym T czterdzieści, no pewnie gdyby grał tylko tym T czterdzieści, to miałby super załogę, ale wątpię, żeby, żeby tą załogę miał dobrą taką. No, także poczekamy. O, i chyba mi się bad pixel na ekranie zrobił, ale nie jestem pewien. Czy to, co to jest? No chyba bad pixel. Już widzicie, mój komputer się zaczyna sypać. Tak, bad pixel.
Dobra. Pokibicujmy jeszcze naszej drużynie. Chociaż i tak już raczej przegrana, ale nigdy nie mów nigdy, jak to mówią. Tak. Przegrana na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dokładnie. Nie będę mówił, gdzie on jest, no bo to nie wypada, ale ten T dwadzieścia osiem potrafi naprawdę dużo zrobić, a tu widzę ten gość raczej... No. Także ja nie będę tak ofensywnie pisał. Oczywiście, no wiadomo, to jest nowy gracz, to nie jest noob, to jest newbie, czyli gracz nowy. Niestety nie da rady, nie poradzi sobie tutaj. No. Ja niestety za dobrze też nie zagrałem. Szczerze powiem, no nie przepadam za lekkimi czołgami na tym tierze. No, nie, zginiesz. No właśnie. Także G G. Tak, T dwadzieścia osiem się wkurzył, ale chociaż przeprosił. Także zobaczmy na wynik. Od razu mówię, z mojej strony nie jest to super wynik, ale gwiazdka nie pozostała zbita. sześć tysięcy. A procent trafień dziewięć na osiemnaście, jak widać troszkę mi tej penetracji tam zabrakło. pięć siedemset do przodu. W drużynie ten wynik powiedzmy, że nie jest ani dobry, ani, ani najlepszy. Jest po prostu słaby. Dobra. Także to by było na tyle. Dzisiaj spokojny odcinek, troszkę dłuższy, ale lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie, a ja się z wami żegnam. Cześć!